Panie, panowie, ja chciałem przede wszystkim podziękować wam za to, że zostałem tutaj zaproszony po raz kolejny. Te uroczystości, które tutaj wy macie na zakończenie sezonu, są chlubą w naszym związku i dlatego bardzo, bardzo ucieszyłem się, że zostałem zaproszony na tą imprezę i przyjechałem tutaj po raz kolejny. Chciałem wam życzyć przed tymi świętami zdrowia, pomyślności, trochę tego szczęścia w kartach, bo to nam jest tak samo potrzeba, żeby ta nasza gra nie wymarła, tak jak tutaj powiedział nasz Piotruś, żeby nie wymarła razem z nami. Uważam, że jest to najpoważniejszy problem w Polskim Związku Skata i uważam, że uchwały zjazdowe powinny iść w tym kierunku, żeby my, działacze tego związku, zostali zobligowani do tego, żeby pozyskać jak najwięcej młodzieży. Uważam, że to na zjeździe załatwimy. Jeszcze raz wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.
Myślę, że słowa prezesa zawiedzenie do serca. Teraz zapraszam na krótki występ uczniów Szkoły Podstawowej w Rogowie razem z panią opiekunką.
Nadejdzie czas, bawi nas ognia blask, na polanie, gdzie króluje zły. Gwiezdny pył w ogniu tym łzy wyciśnie nam, gdy tańczą iskry z gwiazdami, a my śpiewajmy wszyscy ten radosny czas. Śpiewajmy razem, ilu jest tu nas. Choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się.
Ja z tego miejsca chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za kultywowanie tych tradycji śląskich, tych naszych. Przede wszystkim za rozsławianie dla wszystkich zawodników, a jest ich prawie chyba 240, ziemi śląskiej swoimi wynikami w całej Polsce. Pozostałem zaś Panom życzyć dalszych sukcesów w roku następnym. A z okazji Świąt Bożego Narodzenia niech wolno mi będzie z głębi serca złożyć najserdeczniejsze życzenia. Pogody ducha, spokoju, zdrowia, cudownego czasu spędzonego w rodzinnym gronie, no i tych wymarzonych prezentów, a dla młodych i tych starszych również niezapomnianych wrażeń i atrakcji w noc sylwestrową. Z nadzieją, że wszystkie marzenia zostaną spełnione w nowym nadchodzącym 2012 roku. Niech ten rok, drodzy Państwo, dla Was, dla Waszych rodzin będzie dniem szczęścia, dniem przyjaciół, od których będziemy mogli się spodziewać życzliwych słów i przyjaznych spojrzeń. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.
Jest atmosfera na 102. Zagrajmy w szkata razem ty i ja, bo teraz to jest taki fajny szport. Nie trzeba kondycje dobre mieć, ale główkować trzeba fest. Tylko aloj strach, nieważne jaki kto ma fach, czy to emeryt, czy też górnik, czy taki ktoś, kto zrobi dach. I my się też chycimy kart, zagromy w taki babski szkat. A jak się za rok tu spotkamy, nagrody pozbieramy my. Zagrajmy w szkata razem ty i ja, bo to jest tako nasza śląska gra. Przy tym wypijesz piwko dwa, jest atmosfera na 102. Zagrajmy w szkata razem ty i ja, bo dla nas to jest taki fajny szport. Nie trzeba kondycję dobre mieć, ale główkować trzeba fest.
Zagrajmy w szkata razem ty i jo, bo to jest tako nasza śląsko gra. Przy tym wypijesz piwko dwa, jest atmosfera na 102. Zagrajmy w szkata razem ty i jo, bo dla nas to jest taki fajny szport. Nie trzeba kondycje dobre mieć, ale główkować trzeba fest, ale główkować trzeba fest.
Życzę Wam przede wszystkim zdrowia, dużo optymizmu, sił na nowy rok. Niech ten nowy rok będzie lepszy, niech spełni się jak najwięcej marzeń. I korzystając z okazji, że jest to święta, to także mały prezent, nieunijny, na ręce pana prezesa. Na ręce pana prezesa przekazuję dwie paczki. Jedną przekażę tak, a druga już zostaje pod stołem z kartami. Ja już wiem, bo w promocji mi powiedzieli, że z nimi jest coś nie tak, bo jest ich trochę więcej, niż powinno być. To są normalne karty do gry, ale też są do wykorzystania.
Ale nie może być 6 dupków w kartach. 4 są ino, a tam jest 6.
Nie, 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 tu na pewno są 4.
Z technikiem już jesteśmy ocykani.
<laughs> Wszystkiego dobrego na te święta.
W woli i w niedoli, w pracy i w milczeniu, w dobrym zdrowiu i w chorobie, we wszelkim zdarzeniu. Być tam, gdzie Ty, Jezu malusieńki, być tam, gdzie Ty, pośród Twej stajenki. Być tam, gdzie Ty, gdzie i matka Twoja, być tam, gdzie Ty, gdzie się śpiewa gloria. W słońcu i w ulewie, w ptaku i zwierzęciu, we wszechświecie pełnym Ciebie, w życiu mym i szczęściu. Być tam, gdzie Ty, Jezu malusieńki, być tam, gdzie Ty, pośród Twej stajenki. Być tam, gdzie Ty, gdzie i matka Twoja, być tam, gdzie Ty, gdzie się śpiewa gloria.
Czwarte miejsce. Maziarczyk Władysław, SC Strażak Orzyny. Trzecie miejsce. Starosta Bolesław, SC Strażak Orzyny. Drugie miejsce. Sambor Silesia Rybnik, Paweł Zewald. Juraszek Adam, SC Strażak Orzyny. Indywidualne Mistrzostwa Okręgu. Trzecie miejsce. Mrozek Marian, LKS Nyski. Drugie miejsce. SC Strażak Orzyny, Starosta Bolesław. I pierwsze miejsce SC Strażak Orzyny, Juraszek Adam. Przyjechał busem, żeby te wszystkie puchary pozbierać.
Wszystkie rozgrywki, panie prezesie, rozstrzygnięte, a tutaj takie spotkania, co znaczy, że skaciorze nie tylko kartami żyją.
No tak, to są koniec roku zawsze, na końcu roku zawsze jest tak, że wszystkie okręgi, kluby mają swoje uroczystości zakończenia sezonu. I także to jest normalne, to się odbywa każdego roku.
Ale tak jak mówię, nie tylko kartami żyje środowisko skaciorzy, również integruje się na imprezach. Jest to miłe i rodzinne.
Tak, no jak pan sam zdążył zauważyć, jest to miłe, przyjemne. Robią to kluby. Był pan niedawno na Amikusie. Gdyby pan przejechał nasze kluby, widział pan, jak ci ludzie ze sobą żyją. Nie tylko tym skatem, ale i przyjaźnie się tu zawiązują. Jest miło, przyjemnie.
No mówią, kto gra w karty ma łeb obdarty, co jest nieprawidłowością, bo tutaj jest życie takie, no, przyjacielskie.
Znaczy chcemy przez to pokazać inne oblicze tego skata, że ten skat to nie tylko tak jak byliśmy do tej pory kojarzeni, że to jednak to piwo w tej restauracji, że to ten dym papierosowy, że nie widać swojego zawodnika naprzeciwko. Jest to całkiem inne oblicze tego skata i chcielibyśmy, żeby tak to wyglądało, tak żeby było na turniejach. Biesiadnie, wesoło, przyjemnie, ale z zębem sportowym. Chciałbym tą drogą życzyć wszystkim naszym zawodnikom, ich rodzinom zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.